Cześć, tutaj Leszek i ostatnimi czasy bardzo obrodziło mi w unboxingi i dzisiaj znowu kolejny unboxing, znowu paka ze Stanów. Co tutaj mamy? Wenger Tool Chest, Tool Chest Knife, Wenger Highlander Knife i Wenger Esquire Knife A Gift. Ciekawa sprawa. Highlander? Nawet nie pamiętam, czy w ogóle go kupowałem, ale, ale może, bo kupu-, kupowałem tą pakę od sprzedawcy, który kiedyś właśnie miał Highlandera dać. Przysłał co innego, więc może teraz się zreflektował i, i, i ciachnął jeszcze raz to, co miał. Dobra. A kurczę, wziąłem tępy nóż. Um, Zaraz, muszę, muszę jakiś inny nóż sobie zabrać. O, mam tutaj taką ciekawostkę Bushmana. Też kiedyś o nim ciachnę filmik. A może z tej strony. Okej. O, o, bąbelki. Będzie do bawienia się. Pudło możemy już wywalić, bąbelki możemy wywalić. No i tu mamy taką fajną folię bąbelkową za, zarobioną na kopertę. Czy tam jakiś woreczek. Okej. Wenger Esquire to jest to e, zabawka podobna do, o, strasznie usyfiona. Zabawka podobna do Victorinoxa um, Classica. Czyli to będzie jedna zabawka. Druga, yy, co to miało być? Wenger Highlander, yy, czyli odpowiednik yy, Victorinoxowego Spartana. O, nareszcie dotarł do mnie z ząbkowanym ostrzem. No okej, także możemy świętować, bo tego modelu ząbkowanego jeszcze nie miałem. A jest to rzadkość wśród scyzoryków. I, i tłuścioszek Wengera. Wengery mają osiemdziesiąt milimetrów. Popatrzcie, ten ma tutaj dla porównania długości mają osiemdziesiąt pięć milimetrów.
I tu porównanie z tą szerokością to jest około, no myślę, że z trzydzieści siedem milimetrów może być. I cóż to jest za okaz? Jest to okaz bardzo ciekawy. Nazwa kodowa S pięćdziesiąt cztery, sławne kombinery z Wengera ze zmiennym rozstawem. Nie jest to może najszczęśliwsze rozwiązanie, ten tutaj taka sprężyna z latającymi kombinerami, ale jakoś tam mnie to nie zraża. Ostrze główne, pilniczek naprzeciwko, fajna rzecz. Teraz tylko na szybko pootwieram te perełki. Jeśli scyzoryk będzie w takim może nie kolekcjonerskim stanie, to będę sobie go używał do edycowania. To też bardzo fajna rzecz. Klucz do śrub z łbem sześciokątnym. Nie mogę zrozumieć, dlaczego Victorinox czegoś podobnego nie wprowadził. Otwieracze, szkło powiększające jest, bo już mi się zdarzało, że przychodziły mi scyzoryki tylko z samym tym metalem i bez szkła. Co my tam mamy dalej? Skrobak do ryb z wypychaczem haczyków i z niezrozumiałych powodów Wenger nie, nat-, nie natłoczył tutaj linijki, tak jak to zrobił Victorinox. Pilnik zacny, choć pewnie tak jak w starych Victorinoxach, pokryty chyba jakimś aluminium, a pod spodem pewnie będzie węglówka. Tak, i rdzawe naloty sugerują, że jednak chyba będę miał rację, będzie to węglówka. Co tam dalej? Kurczę, jak tą piłę otworzyć? No w każdym razie piła. Już myślałem, że naloty ma rdzawe, ale to tylko jakiś papier był taki w bordowym kolorze. I nożyczki. Nożyczki wersja ząbkowana. To akurat mi się trochę w Wengerach nie podoba. No tutaj jak widać jest do wyczyszczenia. A grzbietowe narzędzia u Wengera nadzwyczaj ubogie, czyli dziubak, rozwiertak i korkociąg. To tyle z dzisiejszego unboxingu. Jeśli Was interesują te scyzoryki przy jakimś tam dokładniejszym omówieniu, no to zapraszam na mój kanał. Na pewno się w jakimś, miejmy nadzieję, nieodległym czasie pojawią prezentacje tego, co tu widzicie. Dzięki.